Siemka, z tej strony Limon pięć K. Dzisiaj zrobię porównanie kostek Meilong cztery M oraz M G C cztery. Ale zanim przejdziemy do porównania obu kostek, po prostu trochę zrecenzuję je pojedynczo. Zaczynając od tej tańszej kostki, Meilong cztery M kosztuje około czterdzieści pięć złotych. Feeling tej kostki po otworzeniu z pudełka jest szorstki, ale za smarowaniem i wyrobieniem staje się nieco gładszy, chociaż dalej można czuć trochę utarcia w poruszaniu. Magnesy nie są ani za słabe, ani za silne, są według mnie dobre i powinny odpowiadać każdemu. Kostkę można oczywiście przyspieszyć, chociaż polecam zrobić to za pomocą szybkiego smaru, a nie poluźnieniem śrub, bo wtedy kostka może mieć popy. Kostka ma plastik frosted, który się z czasem wyciera. Nadszedł czas na M G C. Kostka kosztuje około dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ma gładki plastik, który dość mocno odbija światło. Kostka po otworzeniu z pudełka też ma szorstki feeling, ale po nasmarowaniu się wygładził, a w dodatku porusza się le- bardzo lekko i z niewielkim tarciem. Kostkę nasmarowałem szybkim smarem, poluźniłem i zapewne co pięćdziesiąt ułożeń też trochę wyrobiło już kostkę. Kostka ogółem jest szybka i pozwala osiągnąć świetne czasy, na niej zrobiłem trzy ułożenia poniżej minuty. Nadszedł więc czas na porównanie tych obu kostek. Zacznijmy od ceny. Meilong kosztuje czterdzieści pięć złotych, a M G C dziewięćdziesiąt pięć. Różnica pięćdziesiąt złotych, która jest dość duża, ale sam muszę przyznać, że M G C jest warta swojej ceny, chociaż Meilong też jest dość dobrą kostką budżetową. Spójrzmy teraz na kolory obu kostek. W M G C są one ciemniejsze, ale bardziej jaskrawe od tych na Meilongu. Taki stan rzeczy pewnie jest spowodowany bardziej innym typem plastiku, zresztą widać to dobrze na żółtej ściance na kostce M G C. Ogólne poruszanie M G C jest przyjemne w ułożeniach, poruszanie jest bardzo lekkie, gładkie, jednocześnie szybkie. Meilong natomiast ma wyczuwalne tarcie podczas poruszania, a poza tym, tym to używając tej kostki, czuję, że kostka nie pozwala mi robić tego, co robił na M G C. Co sprawia, że w moim odczuciu M G C mimo wszystko jest lepsza, chociaż dopóki nie zacząłem używać M G C, na Meilongu nie miałem takiego problemu. Na obu kostkach ścinanie podczas testowania nie ma największego zasięgu, ale jak wcześniej wspomniałem, na M G C swobodnie poruszam kostką, a Meilong nie pozwala mi do końca tak robić. Podsumowując trochę odcinek, mm, z-, mogę sobie zadać pytanie, jaką czwórkę kupić? I te, mm, odpowiedź na to pytanie nie będzie się tylko dotyczyła, mm, tych dwóch kostek, które, mm, porównywałem, ale również innych opcji na rynku, których może nie miałem w rękach, ale inni mieli i mogę się trochę wypowiedzieć. Mm, Zaczynając od rynku kostek budżetowych, Meilong nie jest złą opcją, ale jest też kostka Zilong, która jest nawet lepsza według niektórych od innych czwórek na rynku, ale nie miałem jej w rękach, więc jedyne co mogę powiedzieć to fakt, że Zilong jest o piętnaście złotych tańszy od Meilonga. Dlatego jak kupujecie swoją pierwszą cztery na cztery, polecam Zilonga, gdyż jego cena wynosi dwie trzecie ceny Meilonga. Meilonga polecałbym jedynie jak Zilong nigdzie w Polsce nie byłby dostępny, chociaż w takiej sytuacji lepiej już zaczekać na to, aż kostka znowu będzie dostępna.
Jeżeli już się układa już lepiej, to można kupić M G C, ale zanim to zrobicie, to polecam na zawodowie próbować ją kostkę, ponieważ nie wszystkim ta kostka przypada do gustu. Jeżeli ją kupicie i na przykład będziecie układać do mm, bycia sub pięćdziesiąt w układaniu cztery na cztery i wam się jakoś przestanie podobać, a chcecie najlepszą czwórkę na mm, rynku, to warto też spróbować A O S U W R M. Ostrzegam jedynie, je-, że jest ona dość droga. Mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!